Cześć, dzień dobry, Radek Sierant, Smakuj Piwo. Spotykamy się po raz trzynasty, aby omówić bardzo ważną kwestię, która nurtuje mnie od tygodnia. Chciałbym sprawdzić, które piwo będzie lepsze w stylu Polish Pale Ale. Browar domowy Powiśle ponownie występuje na kanale. Gdzieś tutaj na pewno będą się w trakcie materiału pojawiać zakładki do filmów, w których, w których właśnie browar Powiśle występował. A będzie on dzisiaj walczył z piwem dobrej klasy, dobrej klasy, z tego co pamiętam, to piwo, to piwo wychodząc było naprawdę bardzo dobre. Mowa o browarze Perun i serii Dziedzictwo z piwem, z chmielem Marynka. Dziedzictwo to jest taka seria browaru Perun, w którym wykorzystywane są tylko polskie chmiele, to są single hopy i generalnie rzecz biorąc ta seria ma na celu pokazanie, że te polskie chmiele są naprawdę spoko w tej dobie wszystkich amerykańskich niesamowitych chmieli o niesamowitych smakach i zapachach. Z polskich chmieli też można sporo wyciągnąć. A piwo z browaru domowego Powiśle prezentuje się równie dobrze. Jest to piwo plebiscytowe. Zaraz przeczytamy, dlaczego akurat taka nazwa. I jest to piwo, w którym użyto chmielu Marynka oraz Lubelski. No to przeczytajmy. Browar domowy Powiśle, plebiscytowe. O jakości nie muszę mówić, o jakości etykiety, ponieważ no, jak dla mnie brakuje tutaj tylko kodu kreskowego. Być może też tego doczekamy się w wydaniu browaru domowego Powiśle. Generalnie rzecz biorąc, piękna etykieta, no taka profesjonalna, profesjonalna. Niczym to nie odbiega od browarów rzemieślniczych. Czytamy, dlaczego akurat jest to piwo plebiscytowe. W plebiscycie z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego ludność zamieszkująca Warmię, Mazury, Powiśle oraz Górny Śląsk miała zdecydować o przyłączeniu tych ziem do nowo powstałego państwa polskiego lub o pozostaniu, pozostawieniu ich w granicach Prus Wschodnich. Na Powiślu plebiscyt mm, obejmował cztery powiaty: suski, kwidzyński, sztumski i malborski. Wynik plebiscytu okazał się niekorzystny dla Polski. Swoją przynależność do Polski wybrały wsie Janowo, Bursztych, Nowe Lignowy, Małe Pulko i Kramrowo. Dla upamiętnienia wyboru mieszkańców tych kilku wsi, które nazwano Małą Polską, do uwarzenia tego piwa użyto wyłącznie polskich odmian słodów oraz chmieli. Browar domowy Powiśle, Polish Pale Ale. Czternastka, pięć alkoholu, więc dość płytko odfermentowane. Skład: woda, słody Pale Ale pilzneński i karmelowy trzysta, yy, przepraszam, i karmelowy trzydzieści, yy, płatki jęczmienne, ciekawy dodatek, chmiel Marynka Lubelski, drożdże U S zero pięć. A seria Dziedzictwo, tutaj już nie będziemy czytać tego całego opisu, wiemy, o co tutaj chodzi. Skład wygląda tak: woda, słód jęczmienny i pszeniczny, Chmiel Marynka oraz drożdże, bez wymienienia konkretnej nazwy. Receptura i wykonanie Adam Czogala. Adam Czogala, browar Perun. Od czego zaczynamy? Od lżejszego piwa. Które jest lżejsze? Paradoksalnie piwo domowe jest lżejsze, ponieważ mimo tego, że tutaj mamy czternaście, a tutaj trzynaście, to w browarze Perun mamy pięć i sześć alkoholu, a w domowym teoretycznie pięć. Ponieważ jak pamiętamy otwieranie, jak pamiętamy z pierwszego odcinka, otwieranie piw z browaru domowego Powiśle bywa zaskakujące, no to oczywiście z pewną taką nutką niepewności przykładam otwieracz do kapsla i sprawdzamy, jak zareaguje piwo. Powiedziałbym, że modelowo. Także wszystko zgodnie z planem. No to przelewamy, przelewamy. Uniósł się ciekawy aromat. Nagazowanie jest dość wysokie. Piwo stało dobre dwa tygodnie, może nawet więcej, w lodówce w temperaturze dwunastu stopni około, dwunastu czternastu. No więc przegazowanie jest raczej tutaj albo zamierzone, albo delikatnie piwo dofermentowało jeszcze w butelce po tej fermentacji, która się odbywa w tych plastikowych zbiornikach. Wąchamy. Jest ciekawa równowaga między słodem a słodkimi owocami. I to jest taka owocowość, która kojarzy mi się troszeczkę z czerwonym jabłkiem. Czerwone jabłko, tak? Może delikatnie jakieś, jakaś taka lesistość, ale niekoniecznie iglasta. Pachnie ładnie, pachnie przyjemnie, natomiast y, pachnie też trochę jak świeże domowe piwo. Y, chociaż swoje już odstało. No to cóż, yy, przebijemy się jakoś przez tą pianę i próbujemy. Browar domowy Powiśle. Aha, no jeszcze kolor, nie? Całkiem niezły. Tego yy, karmelowego trzydzieści nie zostało jakoś bardzo dużo użyte, z tego wynika. Pierwszy łyk. Przyjemnie chmielowe w smaku. Mm. Goryczka jest delikatna. Tutaj jest chyba na trzydzieści I B U określona. Nie, nie ma określonej, ale jest delikatna. Yy, wpisująca się dobrze, dość dobrze w styl Pale Ale, generalnie rzecz biorąc. Czyli taka, myślę, że około dwudziestu pięciu do trzydziestu I B U. Sporo smaku chmielowego, to też jest przyjemne. Spora słodowa pełnia. To wynika z parametrów i to się potwierdza w smaku.
Jest naprawdę dobrze, jest naprawdę sympatycznie. Sama chmielowość zdaje się być raczej taka właśnie powszechna u nas, tak? Czyli taka troszkę trawiasta, troszkę lesista delikatnie, troszeczkę owocowa. Przyjemne piwo. Przyjemne piwo, nie urywające niczego, poprawne w wykonaniu, nie ma tutaj w zasadzie żadnych wad. Poza tym delikatnym przegazowaniem, nad tym należy popracować. Sprawdźmy, jak przeciwnik, że tak powiem, zareaguje na ruch browaru domowego Powiśle. Browar Perun, yy, Marynka, seria Dziedzictwo, Polish Pale Ale. Otwieramy. Syknęło podobnie. Syknęło podobnie. Zobaczymy, czy podobnie się spieni. Przelewamy i sprawdzamy, jak Marynka z serii Dziedzictwo z browaru Perun wygląda, jak pachnie i jak smakuje. Kolor zdecydowanie jaśniejszy. Zdecydowanie jaśniejszy, prawda? Widać różnicę? Widać. Yy, tutaj tylko pilzneński i pszeniczny został użyty. Tak? Nie, jęczmienny i pszeniczny. Bez karmelowych słodów. Myślę, że ta pełnia też wynika właśnie z użycia tego karmelu tutaj. Zobaczymy, co będzie, jak się ogrzeje. Wąchamy tymczasem Marynkę. Nie spieniła się tak bardzo. O, tutaj już granulatem zaleciało. No i to takim yy, świeżym granulatem, powiedziałbym. Dużo więcej tutaj, znaczy to jest taki dużo bardziej zielony aromat, dużo bardziej taki świeżo skoszonej trawy. Mm, wręcz taki właśnie troszeczkę yy, granulowy, jakbyśmy otworzyli paczkę po prostu z chmielem i niekoniecznie polskim, niekoniecznie polskim. Taki pierwszy buch, albo jakbyśmy powąchali mm, olejek Hops Oila. To jest podobny aromat w ustach. Pierwszy łyk. Jest dużo lżejsze. Yy, dużo mniej pełne, dużo łatwiej się to przełyka, że tak powiem. Nie ma, ta kontra słodowa nie jest taka intensywna jak w piwie domowym. Chociaż w piwie domowym ona jest, mam wrażenie, to jest nieco lepszy balans między chmielowością a, a słodyczą od słodu. Intensywnie chmielowo, na pewno. To, to, to trzeba przyznać, że pachnie intensywnie chmielowo i intensywnie granulowato. Granu, granulowo. Granulowo. Yy, no, zostało tutaj napisane tylko o chmielu. Goryczka została określona na dwa na pięć, słodycz też i moc na dwa i pół. Natomiast no, no na pewno, na pewno to pachnie mocno, mocniej chmielowo niż piwo domowe.
Wciąż. I to tak naprawdę, jak przełykam to piwo, to czuję taką wyraźniejszą goryczkę na pewno. Ona nie jest jakoś dużo wyższa, ale przez mniejszą bazę słodową jest wyraźniejsza. Yy. I czuć też takie delikatne wysuszanie, jakby na takie ściąganie delikatne, jakby zostawało gdzieś tam w, na końcu języka. Ono jest takie ziołowo-trawiaste, może delikatnie korzenne, jakaś taka zielona korzenność. Generalnie rzecz biorąc, no pierwsze, pierwsze wrażenie miałem takie, że otwieram paczkę z chmielem i to jest to. Ja sobie zaraz y, tutaj podejdę do lodówki i powącham sobie po prostu paczkę chmielu. Y, no bo to było naprawdę dość podobne. Co ja tutaj mam? <clears throat> Mam tutaj E K G. Y, sorry za stuknięcie. Mam tutaj E K G. Otworzymy sobie E K G i zobaczymy. Ach. No, to, to już nie jest ten sam aromat. Przy świeżej paczce byłoby inaczej. Dowód E K G. Używany już dawno, dwa tysiące siedemnasty rocznik. Więc tu już jest troszeczkę taki utleniony zapach. Ale to skojarzenie z granulowym, yy, z granulatem jest yy, jak najbardziej na miejscu. Wracamy do piwa domowego. Mamy jeszcze jeden giga na karcie, także musimy się streszczać. Chmielowość jest trochę schowana. Mm. Wychodzi jakiś taki owoc. Jakiś czerwony owoc. Być może czereśnia? Może nie czereśnia. Kurczę, to jest y, taka trawiastość połączona z zapachem drzew owocowych. I nutka karmelowa do tego. Y, to jest taki zapach, który generalnie kojarzycie, kojarzycie z dobrym polskim chmielem. Y, natomiast w Marynce ten zapach jest y, bardziej taki jak świeży granulowaty, granulowy chmiel. Y, no nie powiem, który jest lepszy. Który... Hmm. W ogóle wybór jest bardzo ciężki dzisiaj. Na pewno bardziej chmielowa jest Marynka. Delikatnie wychodzi teraz D M S. No. Yy, gdzieś tam w tle majaczy taka nutka D M S-owa. W dom, piwie domowym tego nie ma. W piwie domowym zaczyna to przypominać takie czerwone, czerwone jabłko jeszcze bardziej. Czerwone owoce przez tą karmelowość, która zaczyna coraz bardziej wychodzić. Wybór jest ciężki. Yy, I chyba takiego jedno, jednoznacznego wyboru nie dokonam. Yy, to są obydwa poprawne piwa o nieco innym profilu, powiedzmy. Yy, Świeżej, bardziej świeżo pachnie Marynka z browaru Perun. Natomiast bardziej zbalansowane jest piwo domowe. Co wolicie? To jest pytanie. Podejrzewam, że obydwa piwa miałyby swoich klientów na rynku, znalazłyby ich na pewno. No i powiedzmy, że ja jestem klientem, który jest w stanie zaakceptować obydwa te smaki i aromaty. I jestem tak trochę pośrodku, bo piwo z marynką, samą marynką, czyli od browaru Perun, smakuje mi, chociaż ta granulowość nasuwa pewne skojarzenia właśnie z tym hopzoilem, yy, który nie jest zły, ale o tym być może nagram jakiś materiał w przyszłości. Natomiast piwo domowe pachnie ewidentnie w sposób bardziej zbalansowany i jest takie może bardziej na co dzień, o, tak bym to nazwał. Browar domowy Powiśle i browar Perun. Ogłaszam remis. Chyba po raz pierwszy od trzynastu odcinków ogłaszam remis. Yy, życzę Wam miłego wieczoru, bo mi już go życzyć nie trzeba. Mam dwa fajne piwa na stole. To tyle ode mnie. Do zobaczenia. Cześć.